Witam serdecznie. W dniu dzisiejszym, tak jak mówiliście, żeby nie ganiać papu delikatnie, no to pasiemy. Ja zawsze lubiłem ganiać, to tu nieraz trzeba paść je jak... O proszę, delikatnie, głodem. Trzeba to trzeba. O, chociaż się pokażą trochę. A przed chwilą też wyskoczyły i żałobnik z tych świeżych, jak świnia prosto na wybieg do sąsiada. Także bez ganiania są <laughs> ze trzydzieści na plus, a ja parę sztuk. No ale no mówię, zacznę ganiać, będzie to, myślę, że wyglądało inaczej. Widać czerwone znaki. No proszę. Jest tego towarzystwa. Było dwieście dziewiętnaście, świniak spadł. Jest dwieście osiemnaście. No ale no, taki akurat mi go nie szkoda. Chociaż nie brzydki. Ale nie szkoda mi go, no bo mi takie gołąbki są niepotrzebne. Popasiemy, popasiemy. Całe podwóreczko. Jest taka żółta, o tu idzie budapesztka koroniata. To jest tutaj łapana, już o niej mówiłem. Sparzyła się z jakimś tam Budapesztem czy z kimś i sobie tak lata. Naprawdę jest nie, niezła, przytomna. Tutaj nie wiem, czy go znajdę. Przedwczoraj sąsiad mój tam, gdzie mieszkam, dał mi Budapeszta, bo już miał go pozbawić życia. Nie chce chodzić. Siada na komin i ma w dupie. Uratowałem mu życie, wziąłem go tutaj, mówię, dawaj go. Ja go puszczę, niech się tutaj prostuje, najwyżej do sąsiada spadnie, jak nie będzie chciał chodzić. Puściłem go przedwczoraj, wczoraj normalnie już go goniłem i taki puszczony z ręku i naprawdę chodzi w czubie. Nie wiem, co sąsiad od niego chciał. Naprawdę chodzi w czubie. Usiada jako jeden z ostatnich gołąbków, także jest ok. Co więcej, z takich nowości, świeżości. Nie idziemy do budy. Jest tu kilka takich młodziaczków jakichś tam, które puściłem, żeby sobie, no nie wiem, gdzieś poleciały.
Niech się sąsiad nimi martwi czy coś. No, tu nawet w budzie są, gdzie to mają mocniejsze znaki. Hmm, tutaj siedzi. W dniu wczorajszym byłem na targu w Tłuszczu. Już miałem jechać, a okazało się, że przywieźli locik z Jadowa. A niecałe sześćdziesiąt, nie, pięćdziesiąt dziewięć chyba gołębi. W tym było chyba sześć tych młodych, to wziąłem je od razu na czerwono kropeczki i wypadł. Niech sobie lecą, bo mi młode są niepotrzebne. Tu się młode nie utrzymają. No i o tak. I byłem dzisiaj w Stanisławowie, dobrałem trzynaście. Także tam z siedemdziesiąt powinno być świeżych, ale siedem czy tam osiem młodych wypuściłem. Będzie chciało latać, to nie, a jak jak będą chciały latać, to będą latać, a jak nie, to sobie je sąsiad będzie karmił albo komuś też odda w prezencie. Także jest ich tam sześćdziesiąt dwa, trzy. Ja już będę mądrzej puszczał. Posiedzą z tydzień, może pięć sześć dni, ale na pewno nie dwa dni jak ostatnio. Przywieźli mi lot w piątek po południu, a w niedzielę rano już je pędziłem. Gołąbki na wypasie. Przywiozłem wannę do kąpieli. Jest tego towarzystwa. Razem będzie ze dwieście siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, także chciałbym, żeby z tego zostało dwieście dwadzieścia. Co ma spadać przez te siatki wpadać, to niech wpada do sąsiadów. Co ma lecieć w świat, to niech leci w świat. Niech zostanie mi dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści gołąbków. Wiadomo, że z tych, nawet tych najstarszych coś będzie ginęło, ale wiemy, jak to wszystko wygląda. No i czekamy na sąsiada, trzeba go pilnować. Raz puszczał, to go nie upilnowałem. Drugi raz to puszczał gdzieś o czwartej rano, to już ja to spałem smacznie. No ale no zobaczymy, no kiedyś trzeba puścić. O, jest tutaj ten sąsiada Budapeszt. Ma na ogonku taki czerwony, czerwo-, czerwone znaki i czerwoną kropkę na ogonku. On jest dwuletni czy trzy. Ale w każdym razie stary gołąb. Tam nie chciał chodzić, a tu będzie chodził. <laughs> Chyba że u sąsiada będzie chodził. Ale gdzieś będzie. Jest tego. osiemdziesiąt procent ciemne murzyny. Reszta trochę jasnych, trochę szyjaków, trochę wszystkiego. No jeden niebieski wyszłanc, były dwa, ale no wiadomo, jeden musiał zginąć. Trzy albo cztery czarne, jeden czerwony.
Ze trzy czy cztery typlery, kilka czepli, no ale czepli to naprawdę przynajmniej u mnie się nie sprawdzają. Są jedne z pierwszych gołębi, które giną. Jednak ciemny to ciemny, jak ma się czysto w gołębniku, to, to i ciemno się utrzyma. O, tu jakaś miłość, muszę to ogarnąć, bo ich zaraz wymiłuję. No i dobra. Mam nadzieję, że jakiś w końcu filmik ze ścinkowania albo spuszczania chociaż sąsiada się nagra. Dobra, biorę się tutaj, ogarniam, sprzątam. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.